Gmina na trzy lata zamroziła stawki wynajmu lokali użytkowych. Tak zdecydowali radni podczas ostatniej sesji Rady Miasta.
Uchwała dotycząca wynajmu lokali użytkowych będących w administracji Miejskiego Zarządu Zasobów Komunalnych zapewne ucieszy przedsiębiorców. Radni byli w tej kwestii jednomyślni i głosowali za tym, by te stawki nie były nawet waloryzowane do dwa tysiące czternastego roku. Od pewnego czasu urzędnicy obserwowali bowiem spadającą liczbę najemców lokali użytkowych, mimo iż stawki, jakie proponowała gmina, i tak są mniejsze od tych w lokalach prywatnych.
Nasze stawki od stawek prywatnych są prawie że o połowę mniejsze czasami w niektórych przypadkach. My zachowujemy się i chcemy się zachować tak, że wyjść naprzeciw oczekiwaniom różnym mniejszym przedsiębiorcom, którzy w tych lokalach po prostu mają, funkcjonują.
W ostatnim czasie kilkunastu najemców lokali gminnych wnioskowało do miasta o utrzymanie stawek za wynajem na tym samym poziomie, bo jak twierdzili, podwyżka V A T u i zastój na rynku sprawia, że ich dochody maleją. Podjęta uchwała ma pozwolić przedsiębiorcom odetchnąć i być może w perspektywie przynieść miastu zyski.
Nie tylko e, możliwość wynajęcia lokali powinna zrekompensować stratę gminy e, po stronie dochodów z tego tytułu, ale również to, że tam powstaną nowe miejsca pracy i nowi przedsiębiorcy, którzy, mam nadzieję, rozpoczną działalność gospodarczą w tych lokalach, też będą płacić podatki.
Radni zdecydowali też o przeniesieniu ulicy Ogrodowej ze strefy zero, gdzie stawki za wynajem były najwyższe, do tak zwanej strefy pierwszej o nieco niższych cenach wynajmu. Na tej ulicy zainteresowanie gminnymi lokalami użytkowymi jest bowiem niewielkie. Na siedem lokali użytkowych, jakimi dysponuje na Ogrodowej M Z Z K, trzy obecnie stoją puste. Podczas sesji sporo czasu poświęcono też tematom związanym z zagospodarowaniem terenu. Między innymi pozytywnie zaopiniowano zmiany w planie zagospodarowania terenu przy węźle autostradowym numer jeden w Chrzanowie. Przewidują one możliwość lokalizowania tam obiektów handlowych o powierzchni powyżej dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Ponadto radni zgodzili się na zabezpieczenie do trzydziestu tysięcy złotych na konserwację potoków Chechło i Luszówka. Ma to być kontynuacja prac, w których już od jakiegoś czasu gmina wspiera Małopolski Zarząd Melioracji Urządzeń Wodnych w Krakowie. Burmistrz poinformował też o możliwościach budowy obwodnicy północnej miasta, która niestety ostatnio spadła z listy indykatywnej. Inwestor, czyli Generalna Dyrekcja Dróg, jest obecnie na etapie dokumentacji zezwalającej na uzyskanie pozwolenia na budowę tej drogi. Czy i kiedy prace mogłyby ruszyć, tego nie wiadomo. Burmistrz zapowiada jednak, że będzie walczył o to, by ta obwodnica powstała.
Będziemy w dalszym ciągu domagać się, aby ta obwodnica została wykonana ze względu na przebieg również autostrady A cztery, a zapisy, które były uczynione i są uczynione do dnia dzisiejszego przy wydawaniu decyzji lokalizacyjnej wojewody katowickiego ówczesnego odnośnie lokalizacji autostrady A cztery i jednocześnie tej drogi obejścia, to się tak nazywało, północnego miasta Chrzanowa do węzła Balińskiego, a później aż do węzła Byczyńskiego.
Podczas ostatniej sesji wprawdzie nie było ostrych dyskusji, ale za to pojawił się wniosek, który może być pewnym zaskoczeniem. Mirosław Sygnat zawnioskował o odwołanie wiceburmistrza Chrzanowa Stanisława Duszy, bo jak stwierdził, stracił do niego zaufanie.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Jeśli ja bym był włodarzem naszego miasta, wprowadziłbym
Poszło o klasy sportowe, które w S P trzy chciał utworzyć Sygnat wraz z dyrekcją placówki. W tej sprawie rozmawiał z wiceburmistrzem i wciąż słyszał od niego, że nie ma środków. Dlatego poczułem się oszukany, gdy niedawno usłyszałem, że na klasy sportowe w innej szkole pieniądze mogłyby się znaleźć, mówił Sygnat.
Co się zmieniło przez ostatnie dwa lata w budżecie miasta, w finansach gminy, że przedtem nie było możliwości utworzenia klas sportowych dla ponad sześćdziesięciu dzieci, gdzie było zaangażowanie dyrekcji szkoły, zapał rodziców i wyliczenia, a miasto jako główny argument, argument na nie podało złą finans-, sytuację finansową gminy. Pytam, co się zmieniło? Bo dziś słyszę, że dla dziewiętnastu dzieci i dla jednego etatu miasto gotowe jest stworzyć klasę sportową w szkole, gdzie nie ma odpowiedniej bazy i kadry, a tradycje sportowe ukierunkowane są na inne dyscypliny sportowe. Pytam, gdzie tu logika, bo widzę tylko prywatę, a nie interes społeczny. Więc pozwolę sobie złożyć na ręce pana burmistrza wniosek o odwołanie swojego zastępcy odpowiedzialnego za oświatę.
Z kolei radny Robert Maciaszek powrócił do swojego pomysłu sprzed czterech lat, by materiały na sesję radni mogli otrzymywać drogą elektroniczną. Gdy po raz pierwszy proponował takie rozwiązanie, usłyszał od radcy prawnego, że to niemożliwe, bo w ten sposób radny nie zostanie skutecznie powiadomiony o sesji, a tego wymaga statut gminy. Teraz Maciaszek po raz kolejny poddał ten pomysł pod rozwagę.
Ja bym chciał podpisać to takie oświadczenie, złożyć, że chcę otrzymać te materiały w formie elektronicznej. Nie musi goniec do mnie biegać, bo i tak mnie w domu nie ma nigdy. Muszą moi rodzice odbierać materiały. Ja po prostu pracuję w ciągu dnia. I chciałbym taką opinię uzyskać o możliwości zmiany statutu gminy Chrzanów w takim zakresie, aby umożliwić na, za zgodą radnego skuteczne doręczanie materiałów na sesję na konto poczty elektronicznej.
Z kolei Andrzej Filipczak prosił burmistrza o pomoc w dotarciu do wyników pomiarów sejsmografów znajdujących się między innymi na osiedlu Kąty. Wyniki na zlecenie Południowego Koncernu Węglowego opracowuje Główny Instytut Górnictwa i mieszkańcy chcieliby się z tymi opracowaniami zapoznać.
Bardzo proszę pana burmistrza o podjęcie inicjatywy, która w konsekwencji doprowadziłaby do zlokalizowania źródeł tych wstrząsów, określenie siły i przekazanie nam takiej informacji, jeżeli to jest możliwe, jaki to ma wpływ na budynki i nie tylko budynki, ale i budowle w gminie Chrzanów, na naszym osiedlu Kąty, ale również na innych osiedlach.
I na koniec jeszcze goście, którzy przyszli prosić radnych o wsparcie finansowe w związku z jubileuszem stulecia istnienia pierwszego E L O w Chrzanowie. Każdy, kto ma chęć, może wykupić cegiełkę i wspomóc organizację tej uroczystości oraz powstanie nowego sztandaru szkoły.
Chcieliśmy Państwu zaproponować możliwość Dołożenia się na cegiełkę na sztandar i wpłaty powyżej stu złotych będą honorowane gwoździem na sztandarze. Także tu wiemy, że mamy wielu sympatyków, wielu absolwentów wśród Państwa.
Uroczystości z okazji tego jubileuszu planowane są na dwudziestego czwartego września tego roku, a kolejna sesja Rady Miejskiej już za miesiąc.